Możecie śmiało napisać siema YouTube, bo nagrywamy, co udało nam się zdobyć przez miesiąc czasu. Na początku witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszamy na Discordy, na streamy, czekamy na was, widzowie też na was czekają, żeby było nas więcej, żeby było fajniej, żeby było śmieszniej. Tak jest, tak jak tutaj widzicie, czat pisze siema YouTube, a my po prostu przejdźmy od samego początku. Co udało mi się zdobyć, co udało mi się wbić, no to powiem tak, na spince, <laughs> na spince udało mi się zbić czterdziesty piąty, co prawda do trzydziestego siódmego nie śpieszyłem się z tym, później stwierdziłem, że no warto może jednak spróbować, no i niepotrzebnie zużyłem kostki, a wiem, że wiem, że teraz bardziej by mi się przydały. Yy, wiem, że teraz bardziej by mi się kostki przydały, tak więc na początku porada dla wszystkich, którzy to oglądają, nie śpieszcie się, grajcie sobie własnym tempem, bo później będziecie po prostu żałować. No, dojdziecie do takiego momentu, że co później, co później, co później, pamiętajcie, jest wystarczająco kontentu, żeby bawić się do kolejnej, do kolejnej wersji, tak. No i na początek może zacznijmy od tego, jakich rezonatorów udało nam się zdobyć. No to na początku Jiyan, yy, gratulacje czterdziestego piątego poziomu. Jej, jeszcze właśnie nie odebrałem nagród, to odbierzemy na sam koniec. Yy, udało się zdobyć Jiana, Verinę, Calcharo, Calcharo, Calcha, nie wiem jak to się wymienia, tylko to powinno się wymieniać Calcaro? Calcaro chyba. Dobra. Yy, jego wybrałem sobie z tego gwarantowanego ticketu, co dostaliśmy tam. Yy, oczywiście pani Inlin też tutaj jest z nami. Pani Inlin jest. Yy, Havok, Rover, no to chyba każdy ma. No i oczywiście Jianxin. Jianxin została wybrana, bo znaczy nie, wybrana. Tak, najpierw dostałem Verinę, później dostałem Jianxin z tego, z tych osiemdziesięciu, dość szybko przyszła. Yy, Calcharo sobie wybrałem właśnie za ten, yy, powtarzam się, za ten yy, tikecik. No i ona poleciała i on poleciał. I jeżeli chodzi o, no i masa czwórek, nie? Masa czwórek. Czwórek chyba nie mamy, tylko chyba wszystkich mamy, nie? Danji nie mamy, Taoki mamy, jego mamy, Alto mamy, Sanhui mamy. Jeżeli chodzi o nasze bronie, nie to, to. Jeżeli chodzi o bronie, no to dość szczęśliwie wychodzimy z tymi brońkami, no bo mamy już zdobyte miecze. Miecz już zdobyty, właśnie będę musiał go podbić. Mamy zdobyty Stringmaster. Bardzo fajne jest to, nie? Nie wiem, do tej pory jestem pod wrażeniem, że nie możesz przegrać na banerze z bronią, no. To jest, ale to jest taka oszczędność, wyobraźcie sobie. To jest taka oszczędność. Dobra, yy, mamy też Verdant Summit. Też udało się jakoś early go zdobyć. Może później, później postaram się, postaram wam się wrzucić, ile tam, ile mam puli na każdym tym zrobione.
Zobaczymy. No i oczywiście Lustrous Razor, wybraliśmy go dosłownie w ten dzień, jak robiłem poradnik do... A, do Giana. Robiłem poradnik do Giana i właśnie w ten sam dzień mi wyskoczył Lustrous Razor. No to mówię, no to fajnie, to nie będę musiał tam szukać. Elegancko, nie? Dobra, no jeżeli chodzi o statystyki moich postaci, no to... <laughs> No... Powiem tak, crit rate to tutaj są ogromne braki w crit rate. Jiyan ma trzydzieści pięć dwieście siedemdziesiąt, ale też jest kilka miejsc do usprawnienia, no bo niektóre są takie fajne role w tych echach, no ale niektóre to brakuje crita, to brakuje crit damage'u, to jest fajne na przykład i to jest no, takie okej. No ale no nie można mieć wszystkiego, tak? Nie zapominajmy, że nie można mieć wszystkiego i zastanawiałem się, czy by po prostu nie wymienić nie wymienić Feliana, ale on też ma dobre statystyki, więc no bez sensu. Na razie nic nie ruszam, na razie będę skupiał się na yy, pozostałych postaciach. No, tysiąc sześćset pięćdziesiąt ataku, trzydzieści pięć crit rate'u i dwieście osiemdziesiąt prawie crit damage'u. Dobra, następną postacią, która dostaje więcej uwagi niż powinna, jest Calcharo, Calcharo, nie wiem, Cappuccino. Dobra, jest pan Cappuccino, tysiąc osiemset ataku, czterdzieści crit rate'u, dwieście dwadzieścia sześć crit damage'u. Mm, oczywiście Lustrous Razor. Prowadzimy go pięć razy Void Thunder z Thundering Mephisem. Ej, a ja powinienem tego mieć? Thundering Mephisa czy tego drugiego? Czy Tempest? Bo to jest After the Final Hit. Pamiętaj YouTube, że Calcharo to najlepszy husbando. Kozak wygląda, ej. Osobiście jak grałem na ty, znaczy jak szybko dość chciałem robić jakiś ten, jakiś content i no to robiłem sobie Kal-, Calcharo, Yinlin i, i Verina i ty, mi też się podoba. Mi też się podoba, ale no Jiyan, no Jiyan to smok, nie? Jiyan to smok, pamiętajcie, smoki są o wiele ciekawsze. No ale śmieję się, wszystkie postacie, każda postać jest fajna, oczywiście każda postać jest fajna. Dobra, następną postacią, która po-, poświęciłem najwięcej uwagi, jest oczywiście Yinlin. Yy, tysiąc ataku, jeszcze mam mało tego ataku, bo nie ma wszystkich tych, nie ma wszystkich echo podbitych. Crit czterdzieści jeden, dwieście dziewięć crit damage'u, oczywiście jej sygnaturowa broń. No i cztery, pięć razy Void Thunder, tutaj też. Tempest Mephis. O, ej, patrzcie na to, patrzcie na to, jakie to godtiery siadły. No ale nie mam hajsu, bo tak to bym podbił i a tak to nie mam hajsu. A i tak już jest zajebista. Elektro, tu liczę na dwa krytyki, tu liczę na dwa krytyki, tu no nie mam porobionych. Mam za mało, za mało materiału, żeby, żeby to ulepszać. No dobra. Y, to są tak porobione te postacie. No i oczywiście, jeżeli chodzi o skille, zapomniałem właśnie dodać, no to też trochę są popodbijane. Yy, brakuje mi strasznie dużo hajsu, bo, bo stwierdziłem, że dlaczego by nie rozwijać wszystkich postaci nad yy, Wszystkich postaci naraz, nie? Yy, dlaczego nie gram Moonlit pod Yinlin? Dlaczego nie gram Moonlit pod Yinlin? Gdyż, no nie wiem, mam takich, mam takiego Memphisa, no patrz na to. Mam takiego Memphisa i mam tego drugiego. Gdzie jest ten drugi? I mam takiego. To ciężko mi grać pod Moonlit. A na razie Moonlita nie, Moonlita nie farmię. Może kiedyś. No, ale to też nie jest problem. Może kiedyś, patrz, atak, def, H P. No ciężko mi jest na razie grać Moonlita z takimi, z takimi tymi, yy, z takimi echami, jakie mam. Dobra, ale mamy tu Moonlita tu. O, crit rate, crit damage, basic attack yy, na naszej Jianxin. Całkiem w porządku ona ma tutaj zestawik. Całkiem w porządku ma zestawik Aero. Patrzcie na to. Aero damage, aero damage bonus i to wszystko pod Moonlit. Nawet nie wiedziałem, że ona jest taka O P. Do wymiany głównej echo, ale reszta wygląda solidnie. dwadzieścia dziewięć, sto osiemdziesiąt cztery. A ona nie ma tego wbitego, tego nie ma wbitego i tego nie ma wbitego. Kurde, solidne, jaki ma broń? Marcato i Energy Regen ma. Można pomyśleć nad tym. No dobra, no to tak wygląda kolejna postać. Oczywiście ataku za, za dużo nie ma. No i Energy Regenu ma sto pięćdziesiąt, prawie trzydzieści crit rate'u oraz sto osiemdziesiąt cztery crit damage'u. Jeżeli chodzi o mojego yy, Rovera, Female Rover Havoc, muszę się tu pochwalić. No oczywiście Emerald of Genesis on dostała, bo to był pierwsza broń, którą wybraliśmy. Yy, tutaj możemy trochę podciągnąć do góry, ale niestety na razie nie mamy hajsu, musimy iść dalej robić content. I tak, patrzcie na to. Tu, patrzcie na to, patrzcie na ten pis. Nie wiem, w ogóle jednego dnia miałem takie szczęście, że no to jest max crit rate, tak by the way, nie? Max crit rate. Szkoda, że ten atak i def flat, no ale, ale jest okej. Tu jest dosłownie to samo. Atak H P, atak H P i to jest pod set. Havoc damage bonus i Havoc damage bonus. No on mnie trochę martwi. Ta postać mnie właśnie trochę martwi, ale liczę, że jeszcze wejdzie chociaż yy, crit rate, nie? Crit rate jak to by wszedł, to ja już bym zadowolony. No i sto dwadzieścia jeden energy regenu, krytyka trzydzieści trzy oraz crit damage'u dwieście dwanaście. To no mówię, no brakuje mi, brakuje mi materiału do robienia właśnie tych postaci. Dobra, no Verina, na Verinie się mało skupiam na razie, no bo hmm, jakby to powiedzieć, no wprost powiem. No nie jest mi jakoś potrzebna w robieniu tego kontentu, co teraz robię. Yy, nie skupiałem się na tym secie, yy, żeby go farmić, yy, do healowania, no i no broń, brońka no też tak średnio bym powiedział. Ale możemy teraz wybrać w sumie broń dla niej yy, five star. Moglibyśmy w sumie to wybrać, no bo brakuje mi taką. Albo dla Mortefiego. No dobra, no to Verina jakoś no, nie, nie robi wow szału u mnie w teamie. tysiąc ataku i crit rate jedenaście oraz crit damage sto siedemdziesiąt siedem. No nie uważam, żeby to było jakieś wow, nie wiadomo co, ale się nadaje. Jeżeli chodzi o Mortefiego, z Mortefim jest taki problem, że on będzie holderem itemów na Changli. Oczywiście w Genshinie byłem za postaciami Cryo, teraz mi coś się odwidziało, jestem za postaciami Fusion, yy, Pyro, ogień i w ogóle. Yy, tak, czyli będziemy zbierać to na Changli, nieważne czy Changli jest sub D P S-em, czy jest D P S-em, ona będzie Musimy poświęcić jej trochę uwagi. Dobrze, że mamy jeszcze jakiś miesiąc na to i mam nadzieję, że wyjdzie jak najlepiej. To tak, teraz jeżeli chodzi o teamy. W głowie mam... Dobra, wstań, wstań. W głowie mam y, kilka teamów. Pierwszym teamem, który jest taki totalnie casual do, do bycia na tym, na fieldzie, na mapie, no to y, Jiyan, Jianxin, Verina. No chyba nie muszę tłumaczyć, no ona zbiera, on zbiera, jest przyjemnie na tym tym. Mój drugi taki team, który jest dość istotny, na pewno przyda mi się bardzo na, na Tower. Tower of Toa, po prostu, nie wiem, co to jest Tower of Toa, ale Toa. Yy, Calcharo, Yinlin, Verina. Tutaj jest Jiyan, Mortefi, Verina, ale jeżeli Verina mi będzie potrzebna do innego teamu, zawsze tutaj mogę wrzucić Jianxin. Jianxin z setem pod healowanie. I to już, to już pa- sprawdzałem. To może działać. To może działać. Yy, no dobra, no i kolejny team. Kolejny team to jest Calcharo, Yinlin, Jianxin. No właśnie Jianxin pod supporta takiego typowo leczenie, nie leczenie. I żeby mogła zbierać postaci, znaczy żeby mogła zbierać moby dla właśnie tych, tych dwóch postaci. Spoko, tak to wygląda. Podoba mi się ten team. No i to jest team, ten ostatni, który chcę spędzić yy, na budowie oby jak najkrócej, ale chciałbym, żeby był najbardziej taki, taki, <clears throat> taki o, tak, no bo rower, yy, jeżeli chodzi o rower, Havoc, bardzo mi się podoba. Yy, chciałem poniukować sobie, zobaczyć, jak te nuki wyglądają i ile uda mi się osiągnąć kiedyś yy, obrażeń. Jeżeli chodzi o Dun- Danjin, no to Danjin też fajnie wygląda, naprawdę dobry solo carry i oczywiście no pasuje do Havoc Rovera, tu nuke, tu nuke. Yy, wydaje mi się, że to będzie naprawdę spoko połączenie, będzie mi się podobać. No i Baizhi, nie? No Baizhi, no to chyba nie będę mówił, dlaczego Baizhi, no bo Baizhi, no po prostu Baizhi. Baizhi, Sigma i to zostawmy to, zostawmy to tak, nie, nie ma co więcej, nie ma co więcej dopowiadać. O! I właśnie wbiliśmy, wbiliśmy czterdziesty piąty poziom, odbieramy tysiąc astrite'ów i skrzyneczkę five Star Weapon Supply Chest. Dziękuję bardzo. Ile udało mi się odłożyć astrite'ów? Jakimś fajnym cudem udało mi się odłożyć osiem tysięcy dziewięćset. Yy, niestety tu nic nie mam, tu nie używam. No i tutaj, tutaj pistole mamy do wybrane, tak? Nie wiem, jak to wygląda, pewnie wezmę sobie Rectifier. Yy, no i to tyle, to tyle, co udało mi się zdobyć przez miesiąc grania. Wydaje mi się, że całkiem spoko i miałem farta. Myślałem, myślę, że mam farta. No myślałem, no my, uważam, że w serio fart był na tym koncie w zdobywaniu postaci. Early, early Jiyan, early jego broń, early Yinlin, early jej broń. Znaczy nie musiałem specjalnie lecieć do tego jakiegoś, wiecie, wysokiego P T. No i jestem zadowolony z tego, nie?
No i dobra, no to tyle udało mi się zdobyć przez miesiąc grania w naszą y, cudowną giereczkę Wuthering Waves. Dajcie znać w komentarzach oczywiście, co wam się udało zdobyć. Wbijajcie na Discorda, jeszcze raz chwalcie się w strefie S S-ków. Najlepsze wasze S S-ki, najlepsze wasze echa, najlepsze wasze zbroń, yy, broje, zbroje. <laughs> Najlepsze wasze bronie, najlepsze wasze obrażenia, wszystko, nie? Zapraszam serdecznie, zapraszam również na Twitcha. Yy, musicie mnie followować, bo u mnie jest różnie, ale będę częściej się odpalał w tym miesiącu i w następnym. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że materiał się podobał. Chwalcie się wy w komentarzach, a ja będę wszystkiego dopatrywał i czytał. Nara!